Po wyjściu z kliniki konieczne są jeszcze dwie, trzy wizyty kontrolne. U mnie w klinice są to wizyty obowiązkowe. Nie zalecam, aby pacjentki same zmieniały sobie opatrunki. To ja muszę dojrzeć, czy wszystko dobrze się prawidłowo goi. Po zagojeniu rany pooperacyjnej przystępujemy do pielęgnacji blizny. I tutaj już pacjentka zostaje szczegółowo przeze mnie poinformowana, jakiego rodzaju opatrunki pielęgnacyjne na blizny musi używać. Ja zalecam używanie żelu silikonowego, najczęściej tuż przed wieczornym prysznicem. Pacjentka powinna wmasować ten żel w bliznę. Przykładowo pięć minut jedna blizna. Tego typu masaże powinny być wykonywane do trzech miesięcy. Oprócz żelu silikonowego w ciągu dnia zalecam używanie opatrunku tak zwanego plastra silikonowego. Są to plastry wielokrotnego użycia, co oznacza, że taki plaster nie jest plastrem jednorazowym, czyli a wystarcza na trzy miesiące. Składa się on z trzech warstw. Ma powłokę materiałową i warstwę silikonową. Bardzo ważne jest, żeby na suchą bliznę, bez kremu, bez balsamu, przykleić tą warstwę silikonową i docisnąć biustonoszem. Zalecam noszenie plastra silikonowego z biustonoszem pooperacyjnym przez trzy miesiące po zabiegu. W okresie rekonwalescencji obowiązuje pacjentkę oszczędzający tryb życia. Oznacza to, że nie powinna dźwigać ciężarów, nie powinna też uprawiać sportów. Do półtorej, dwóch miesięcy po zabiegu obowiązuje zakaz sportów. Do czterech tygodni po zabiegu nie powinna podnosić dziecka. Ważne jest również, aby unikała wszelkich infekcji w tym okresie, ograniczyła kontakty towarzyskie i wyjazdy.